Do telewizji Leszno kilkukrotnie dzwoniła mieszkanka, która za naszym pośrednictwem prosiła władze miasta o uporządkowanie bałaganu w zbiorniku przeciwpożarowym przy ulicy Andrzejewskiego. Jej obawy rodził również fakt, że teren upatrzyły sobie dzikie kaczki, które w takich warunkach wychowywały młode. Kaczki zostały bezpiecznie przetransportowane do innej części miasta, a czyszczenie zbiornika stało się faktem. Porządki rozpoczęły się w środę dwudziestego dziewiątego czerwca. Tego dnia zaczęto spuszczać wodę. Jak się dowiedzieliśmy, nie robiono tego przez wiele lat. Dlatego nie tylko urzędnicy, ale także mieszkańcy zastanawiali się, co też może być na dnie zbiornika. Wczoraj już było to widać. Butelki, buty, meble, zabawki, stare opony, a nawet wózek na kółkach na zakupy. Do tego w zbiorniku pływało mnóstwo ryb, które wczoraj odławiono, by poddać je kwarantannie. Pytanie, co dalej? Miasto czeka na opinię Straży Pożarnej, czy zbiornik jest niezbędny w systemie ratowniczym, choć taka opinia nie jest dla prezydenta wiążąca, odpowiada Rafał Kotomski, rzecznik prasowy prezydenta. I dodaje, że w planie przestrzennym jest w tym miejscu przewidziana zabudowa. Bardzo możliwe, że zbiornik zostanie zasypany, a działka przygotowana do sprzedaży. Zdaniem miasta teren może być atrakcyjny dla inwestora.